Bardzo potencjalnie zmieniające ich życie miejsca, sytuacje, to, to się zdarzają te turbulencje, bo tak jakby podświadomość czuje, że coś się może zmienić, a ona jeszcze nie wie, czy na lepsze, czy na gorsze, więc w razie czego woli to zbojkotować. <laughs> Mhm. Powiem ci tak, kochane, na początek, że no nie przypadkiem trafiłaś chyba na mnie. I ja go sobie sama y, unieszkodliwiłam i powiem ci jak dokładnie, ale to może na koniec sesji, bo na pewno są inne tematy, z którymi chcesz pracować. Ten temat jest wbrew pozorom y, krótki i łatwy. Ja ci, ja ci powiem, co ja zrobiłam, może u ciebie też się to sprawdzi. Ja poczułam co do sekundy w nocy, jak on mi się oderwał. Mało tego, ja go zobaczyłam na własne oczy, czyli zrobiłam sobie operację chyba fantomową, tak się to nazywa. Po prostu wybrałam, że sama sobie z tym poradzę, mówiąc również, dużo do niego mówiłam. On coś mówi, on coś przekazuje. Mhm. Ja ci powiem tak, że ja nawet idę krótszą ścieżką niż Recall Healing czy medycyna germańska, gdzie oni zawsze dążą do tego, żeby zrozumieć tak precyzyjnie to przesłanie i jeszcze kody rodzinne. Ja tego w ogóle tak nie, nie robię. Ja mówię do objawu, dziękuję, że jesteś mój uzdrowicielu, bez względu na wszystko, co niesiesz. Ja jestem ci wdzięczna, że tu się pojawiłeś. Wiem, że jesteś po coś i naprawdę przyjmuję wszystkie twoje przesłania na poziomie każdej komórki i nie muszę ich rozumieć. I nawet nie muszę rozumieć. I on się oderwał. Ja poczułam takie ukucie, wiesz, jak operacja naprawdę. Jakby mi ktoś wbił szpilkę. I wiedziałam, że to jest to. Ja wiedziałam, że to jest ten moment, że on powiedział, to pa, no to ja już spadam. Już nie jestem potrzebny. I dziękuję ci za te słowa. One właśnie mi dodają skrzydeł i utwierdzają mnie w tym, że wybrałam właściwy kierunek. Że, że to jest, to jest pewien program, który musi zostać zobaczony, a ponieważ jest tak rzadko widziany przez nawet terapeutów, psychoterapeutów, że ludzie się budzą przez samo poznanie algorytmu, przez samo zobaczenie, że jest pewien wzór i ja właśnie go doświadczam. Mhm. A on jest teraz twoim partnerem, przepraszam, że ci przerwałam, ale już nie. <laughs> Oj, oj. Mm. Mhm. Oczyszczenie, tak? Było coś do oczyszczenia. Mhm. Tak, tak. To są potężne oczyszczenia te wrzody i te wszystkie takie guzki, które potem się wchłaniają, czy tam jakoś można je nawet usunąć, jak są otorbione, to zawsze tam wchodzą jakieś bardzo głębokie materiały z przeszłości. Okej, możesz to powiedzieć. Mhm, rozumiem.
Czyli taka klasyka gatunku. A powiedz mi proszę, kochana, no bo ty z tego co widzę, to już masz dużego obserwatora w sobie. Czy ty obserwujesz siebie na wewnętrznym poziomie, że nadal w to wierzysz, w te rzeczy, które usłyszałaś o sobie? Mhm. A, świetnie, świetnie, wspaniała istota. Mhm. Och, pięknie, wzruszyłam się. Wiesz, ile osób się zainspirowało dzięki mamusi Huną? Nie ma jej na tym świecie, a ciągle jeszcze przekaz. Przekaz idzie. Oj, działa, działa, powiem ci, że to o tym bym mogła dużo opowiedzieć, jak ona działa, ale to nie na teraz. No, też by mnie posłali do wariatkowa, ale ja tam swoje wiem. Fantastycznie, co za piękny <laughs> pomysł. To samo imię w czterech wersjach, tak? Dobrze mówię? Cztery wersje? Fantastycznie, kochana. To jest to właśnie. Trzeba się zaprzyjaźnić ze swoją podświadomością, nadświadomością i najlepiej nadać każdej imię, oczywiście. No to jest huna w zastosowaniu. <laughs> Aha. A kto używał takich słów w stosunku do twojego ciała? A, siostra tak mówiła. Coś takiego. To sio- siostra ile lat starsza? No to ona chyba, ona chyba też te cechy narcystyczne nabyła. Mhm, ale no to nie, to nie zmienia faktu, bo mo- mo- mogła też narcyzm ukryty, wiesz. Y, z- Mhm. No, to jest mocne bardzo. D- teraz poczekaj, poczekaj, kochana. To idź teraz do tej, do tej małej dziewczynki i zobacz ją, i, bo to jej się kręci w głowie. I powiedz do niej coś czułego, ciepłego, kochanego. Powiedz, jestem przy tobie. Jestem przy tobie, widzę, co się dzieje. Jesteś bezradna, boisz się. Przytul ją, przytul, przytul. Jak ona reaguje? Aha, bezradna, taka wiotka. Mhm. Wiem, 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 ale będziemy pracować na bieżąco. Bo to są te momenty, kiedy nie, szkoda ich przegapić, jak dotykasz tego.
Oczywiście, tak. Twoja historia mi pokazuje, że, że te nadużycia liczne, których byłaś ofiarą w dzieciństwie, nauczyły cię asertywności. Ale powiedz mi proszę, bo mam takie pytanie do ciebie. Co się działo, że ty sobie nie pozwoliłaś w żadnym z tych momentów, no przynajmniej w tym, o którym mówisz z siostrą i z bratem, powiedzieć nie, że co cię paraliżowało? Że nie mogłaś... Po... Bałaś się, że to ty będziesz winna. Ojej, że zrzucą na ciebie. Mhm. Tak, ratowanie. Mhm. To też jest typowe. U takich kozłów ofiarnych ogólnie dzieci, które były nadużywane, że jeszcze później w ramach syndromu sztokholmskiego ratują tych swoich oprawców. Mhm. Właśnie, bo on się odpala na bazie nadużyć i na bazie lęku, że ktoś cię sponiewiera, wykorzysta, nadużyje. Tak z tego, co opowiadałaś już na wstępie sesji, tak poczułam, że twoja asertywność jest więcej niż asertywnością, że potrafisz ciąć i to, i to bez, bez litości, tak? To jest jakby, ja bym powiedziała tak, że to, co tu nazywam tym narcystycznym cieniem, on ma też taki aspekt wojownika. To jest odpalenie w sobie pewnej bezwzględności na zasadzie, że kiedyś się nie miało innego wyjścia, że musiałaś po prostu ten plik wojownika stworzyć i być bezwzględna i nie patrzeć, ile głów zetniesz, bo inaczej po tobie. I on czasami nieadekwatnie się uruchamia. Nieadekwatnie do sytuacji. A jak powiedz mi, jak odbierasz teraz, na ten moment, co najbardziej destrukcyjnego oprócz palenia papierosów robisz samej sobie? Trochę umiesz, bo tak jak widziałam przy pracy z dziewczynką, umiałaś ją przytulić, nie każdy to potrafi zrobić. Więc ta miłość się tam wlewa, ona się tam sączy do środka. Bardzo mocny deficyt, bardzo mocny deficyt. U dziewczyn, zwłaszcza u kobiet, jeżeli mama nie przytulała, więc co możesz zrobić? Wyobrażaj sobie, jak się do niej przytulasz, przywołuj ją i po prostu mów: mamo, teraz przywołałam cię po to, żeby się do ciebie przytulić. Chcę poczuć zapach twojej skóry, chcę poczuć ciepło twoich dłoni i ona to zrobi gdzieś tam z tego poziomu. Właśnie to ci chcę powiedzieć również, że bardzo często w terapii jest tak, że jeżeli dziecko mówi, bo moi rodzice mnie nie przytulali, czy mama mnie nie przytulała, i jeśli jest okazja porozmawiać z mamą, to mama mówi, bo ty nie chciałaś, ty się odsuwałaś. Nigdy nie wiadomo do końca, gdzie jest, wiesz, jajko czy kura, gdzie jest ten, Moment jakby impulsu do, do, do oddalenia, ale na pewnym poziomie zwykle te matki wysyłają jakiś rodzaj ciepła i miłości do tych córek i warto pobrać to sobie na zasadzie istoty, która ma prawo, jest w tym wszechświecie i uzupełnia sobie brakujące pliki, bo pracuje już świadomie ze swoim wnętrzem. Idziesz do mamy czy jakiegoś jej awatara, możesz ją nawet nazwać inaczej, ale masz poczuć to doświadczenie i je sobie odtwarzać. O, <laughs> świetnie, świetnie. To jeżeli, wiesz, masz z mamą kontakt żywą, to jeszcze lepiej, bo możesz też przychodząc do niej po prostu powiedzieć: mamusiu, teraz czas na przytulenie. Nie mów nic i ją przytul. Mhm. I dlatego też mamie było trudno cię traktować jak dziecko, jak córkę, bo byłaś w jej miejscu. Byłaś w miejscu partnerki ojca i takie matki też są na podświadomym poziomie często zazdrosne, bo czują, jakby nie było z nimi coś nie tak, jakby one były nie dość dobre dla ojca, a córka jest w tym miejscu. Dokładnie. Mhm. To jest, to jest to. Inna relacja. Jak ty nie radzisz, ty nie zbawiasz, nie pomagasz. Wspaniałe, prawda? I dla niej, i dla ciebie. Aha. No to co, kogo zastępuje papieros? Kim on jest? Z kim łapiesz kontakt poprzez papierosa? I za kim płaczesz? Mhm. Bez skóry, mocne. Mhm. Istota bez skóry, czyli masz system nerwowy na wierzchu i każdy może go dotykać i zrobić co chce. Mhm. Ryzyko. Ryzyko. Więc zobacz, zobaczmy tak. Po pierwsze, papieros jest zawsze elementem bliskości, czyli zamiast bliskości z ludźmi fundujesz sobie bliskość z papierosem, który cię aż tak nie zrani, nie tak bezpośrednio. A po drugie, jest tu element otaczania się mgłą, dymem, czyli zasłona, tak? Ochrona. Basiu, to zróbmy takie ćwiczenie i zobaczymy, jak ci to się spodoba, jak to dla ciebie zadziała. Zamknij na chwilę oczy. Zamykamy oczy, bierzemy głęboki wdech. Zatrzymujemy powietrze w przeponie. Dobieramy powietrza. Jeszcze troszkę. Potrzymaj je. I wypuść, jak będzie już niekomfortowo. I jeszcze raz. Wdech do przepony głęboki, spokojny. Dobieramy. Po troszkę dobieramy powietrza, żeby jeszcze bardziej wypełnić przeponę i płuca tlenem.
Zasilamy nasze ciało, wypuszczamy. Jeszcze raz. Ostatni głęboki wdech. Wypełnij dobrze brzuch i płuca powietrzem. Zatrzymaj i wypuść. I teraz oddychając swobodnie, wyobraź sobie, że z twojego serca, poczuj serce, to miejsce. Możesz nawet fizycznie przesunąć świadomość tutaj, pośrodku klatki piersiowej, poczuć takie łagodne łaskotanie, ciepło. I z tego miejsca wypromieniuj dookoła swojego ciała złoto-białe światło, wyobrażając sobie, czując, jak ono otacza cię jak wata, jest gęstości waty takiej do jedzenia, cukrowej. Takie gęste światło, może być nawet lepkie. Oblepia całe twoje ciało, wszędzie dookoła. Nawet z góry i z dołu. I to jest twoja ochrona. To jest twoja druga skóra. Poczuj, jak wszelkie negatywne emocje, intencje innych ludzi kierowane ku tobie nie są w stanie przez tę lepkość i gęstość tego światła się przebić. Może wpadają w nie i rozpuszczają się, a może się odbijają. Poczuj się w tym jak w łóżku, bezpieczna, otulona kołdrą. Niech to jest przyjemne. Podziękuj teraz temu światłu, że pojawiło się, że pracuje dla ciebie i umów się z nim, że będziesz je zawsze przywoływać, kiedy tego potrzebujesz. Tak, tak. Jak chmura i twoja własna, osobista, gęsta chmura złotego światła. Kosmiczny skafander, tak, tak. O to chodzi właśnie. I to niech ci zastępuje palenie. To znaczy wprowadzaj to wszędzie tam i zawsze tam, gdzie masz ochotę na papierosa. Niezależnie, czy potem go zapalisz, czy nie, prawdopodobnie on będzie już coraz mniej potrzebny. Mm. <laughs> Cieszę się. Cieszę się, że kosmiczny skafander dla ciebie działa.
Tak, to jest bardzo przyjemne i to działa, wiesz, ja jak mogę się podzielić takim krótkim, jednym z, z moich doświadczeń z tym skafandrem. Jego stosowałam w pracy, w jednej ze swoich, w ostatniej swojej etatowej pracy, której już nigdy na pewno nie podejmę. Stosowałam taki skafander, bo miałam mocno narcystycznego, a wręcz na granicy psychopatii szefa. I jak on, jego się wszyscy bali, on miał zresztą podsłuchy pozakładane. I tak, i miał ludzi, którzy inwigilowali, tak, miał swoich też narcystycznych posłańców, którzy pracowali dla niego, zawłaszczonych, no niesamowita historia. I ja czułam i do, co do sekundy, co do nanosekundy, jak on wysyłał zatrute strzały i jak one docierały do granicy tego skafandra, bo mój działał tak, że od niego się odbijało. I czułam nie tylko jak, jak ma wpaść i nie wpada, ale jak się odbija i co więcej wraca do niego. I widziałam moment, jak on dostawał swoją własną strzałą i był taki moment, ale on nie wiedział, że dostaje swoją strzałą, więc jego paranoja na mój temat rosła, ponieważ on myślał, że ja stosuję jakieś triki i w jego paranoidalnym umyśle powstała jakaś pewnie wizja na ten temat, co ja robię właściwie. Ale mimo że starałam się udawać dla własnego bezpieczeństwa, ja udawałam, że się go boję, bo ja się go nie bałam, ale on wiedział, że ja się go nie boję. Mhm. <laughs> Na czci należnej osobie boskiej, tak. To tak, to, to biada ci, biada ci. Ale ja, ja miałam tam niesamowite studium postaci narcystycznej i sposobu działania. Tak jest, tak jest. To był mój cel rozwojowy również, więc tym bardziej się cieszę, słysząc te słowa, kochana. I po to też chodziłam na treningi fal mózgowych, bo, bo one ci dają synchroniczność i holograficzność, bo ten mózg zupełnie inaczej działa. Zupełnie inaczej. Także właśnie, tak. Wiesz co, bo ja widzę, że tu się następny um, uczestnik sesji do, do mnie dobija, więc już ci mówię, co zrobiłam. Co ja zrobiłam? Otóż zrobiłam mianowicie coś takiego, że po pierwsze, tak jak już wspominałam, rozmawiałam z nią, kładłam na niej sobie rękę, zwłaszcza przed zaśnięciem w tym stanie teta, i mówiłam do niej: wiem, że jesteś, dziękuję ci, że się pojawiłaś, dziękuję, że o tobie wiem, czuję cię, że tam jesteś. I tak jakby otaczałam ją właśnie miłością, takim światłem. Ja ją otaczałam takim złotym światłem i wyodrębniałam ją tym samym, takim skafandrem. Mówiłam: kocham cię, kocham cię, dziękuję, że tu jesteś, dziękuję za wszystkie wiadomości, które niesiesz, o których wiem, o których nie wiem.
I przyjmuję je od ciebie i wybieram twoje wiadomości zintegrować w każdą komórkę, komórkę mojego ciała. To trwało jakieś dwa miesiące, ta praca. A oprócz tego zastosowałam również działanie zewnętrzne, które się nazywa perły księżniczki. Nie wiem, czy o tym słyszałaś. Więc polecam ci również to zastosować. Perły księżniczki to jest grzybek tybetański, który rośnie gdzieś tam wysoko w Himalajach i ma niesamowite właściwości oczyszczania naszego ciała. Jak cud, a już medycznie to na pewno. No i teraz spotkanie z ginekologiem. Idę na kontrolę. On oczywiście krzyczy na mnie, że miałam przyjść szybciej, a ja mówię nie, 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 bo ja sobie tą cystę zlikwidowałam. On, no akurat, zaraz zobaczymy na U S G. No i on tak, zaraz, ja tu mam napisane prawy jajnik. Nie ma, nie ma, nie, to jest pomyłka, to musiał być lewy. A ja się tylko uśmiecham. Jedzie po tym lewym jajniku, tym U S G. Mówi, nie ma, faktycznie. Mówi do mnie, bo my się dobrze znamy i mówi, ty, ty wiedźmo, ty faktycznie to zlikwidowałaś. A ja mówię tak i mam nawet w prezencie dla szanownej małżonki, niech sobie przećwiczy, bo to akurat jest wielki dar dla kobiet, że my w ten sposób możemy swój organizm oczyszczać. No w każdym razie mam to doświadczenie, nikt mi go nie zabierze. Fantastycznie, kochana, życzę ci, żeby spotkało cię to samo doświadczenie, a skoro do mnie przyszłaś, to pewnie jesteś na to gotowa. Pracuj z nią, mów do niej, oprócz tego noś te perły. Ja miałam siedem centymetrów, jak mi zdiagnozowali, a potem nie wiem, bo nie sprawdzałam, żeby się nie denerwować, tak? Wiesz co, ja, tak jak ja to odbieram, to to są wszystkie zaprzeczenia kobiecości, to jest twoja złość na siebie, że jesteś kobietą, to są wszystkie momenty nadużyć wobec twojego ciała. I tam, to znaczy, że ono się oczyszcza, to znaczy, że ty już to widzisz inaczej, ale wszystkie traumy związane z byciem kobietą, ja, ja to tak odbieram. Więc tam jest zapakowane w tą cystę, ile było, tyle zapakowane i potem już nie potrzebujesz. Tak, tak, a że to jest na jajniku, to to jest, to jest jakby walizeczka z wszystkimi traumami. Ja to tak pożegnałam. Jak ja to zobaczyłam, to ja to tak pożegnałam. Dziękuję. Wszystkie traumy związane z byciem kobietą od początku do teraz i już więcej nie będzie. Dziękuję. I poszło. <laughs> Dobry moment, żeby sprawdzić, albo jak ci, jak ci się ta cysta urwie, to też by było fantastycznie, gdybym się o tym dowiedziała. Dziękuję. Dziękuję ci, Basiu, jestem zaszczycona i cieszę się, że cię spotkałam. Dziękuję, wszystkiego najlepszego. Pa.